Masaż olejkami w salonie w Bielsku-Białej Tipa Gabinet Kamyczek. Masowanie gorącymi olejkami w gabinecie Kamyczek Bielsko-Biała. Cudowny aromat, ciepły, delikatny dotyk i pełny relaks to właśnie zapewniamy naszym klientom decydującym się na skorzystanie z masażu gorącymi olejami w gabinecie Kamyczek. Któż z nas nie potrzebuje od czasu do czasu pełnego odprężenia i rozluźnienia dla spiętych i zmęczonych mięśni? W naszym gabinecie znajdą Państwo pełny relaks dla ciała i zmysłów. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zapraszamy do naszego gabinetu odnowy biologicznej w Bielsku-Białej. Kamyczek to nie tylko fantastyczne masaże, ale również zmysłowe ukojenie dla zmęczonego organizmu. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.